Jeśli jesteś czasem smutny i samotny czujesz się, to przyjaciół dobrze mieć. Dzięki nim będzie ci łatwiej, dzięki nim lepiej ci jest i marzenia spełnią się. Do góry się pnijmy, a z nami też ty. Razem wejdźmy w ten rytm, z przyjaciółmi ruszaj też. I skaczmy wysoko, skaczmy do gwiazd, w lewo, w prawo, o tak. Przyjaźń właśnie taka jest. Przyjaźń właśnie taka jest. Przyjaźń właśnie taka jest.
Podarunek daj, niech wie, że zależy ci, że na ciebie może liczyć. Napisz mu list. Wkrótce się przekonasz, że nie jesteś już sam. Z przyjacielem wszystko łatwiej idzie już nam.
Zrób mu dziś niespodziankę, coś fajnego daj mu też.
Będzie już uśmiechał się.
Do góry się pnijmy, a z nami też ty. Razem wejdźmy w ten rytm, z przyjaciółmi ruszaj też. I skaczmy wysoko, skaczmy do gwiazd, w lewo, w prawo, o tak. Przyjaźń właśnie taka jest.
Raz, dwa, trzy.
Do góry się pnijmy, a z nami też ty. Razem wejdźmy w ten rytm, przyjaźń właśnie taka jest.
Przyjaźń właśnie taka jest.
Przyjaźń właśnie taka jest. Przyjaźń właśnie taka jest. Przyjaźń właśnie taka jest.